Eccomi qua, ciao a tutti, witajcie Mangiare u Ewki, święta idą, rach, ciach, ciach. Wszyscy są zadowoleni i ja też myślę, że Wam się podobam w tym fajnym stroju. Jesteś u mnie w kuchni włoskiej, a słowo mangiare znaczy jeść. A co tu się będzie jadło? No, wspaniałe rzeczy, takie, że głowa mała. Ja już świąteczne rzeczy zaczęłam robić, pichcić i tak dalej. Już na moim kanale jest wspaniałe ciasto, wspaniałe petarda, ciasto Ewki, które podbiło nie tylko Italię, ale cały świat. Tak, bo mnie oglądają na całym <laughs> świecie. <laughs> Dobra, kochani, jakie ja dzisiaj ciasto zrobię? No jak myślicie? Piernik na piwie, na każdą kieszeń. Ty możesz zrobić i ty, i każdy może go zrobić. Kupujemy dwa piweczka, jedno do kolacji, do pizzy, a drugie do naszego pierniczka. Ja tu mam piwko w roli głównej, zaraz wam powiem, czy dobre, bo wiecie, jakie piwo nam jest potrzebne, kochani. Wiesz, jakie jest mi potrzebne piwko? Piwko jasne. Nieważne jakiej marki, ale jasne piwko. Zobaczcie, o, jest pianeczka. Zaraz wam powiem, czy dobre piwo, bo musi być jasne, dobre, bo jak niedobre, to i piernik wyjdzie niedobry. Kochani, próbujemy piweczko. Za te nasze święta, dwa tysiące dziewiętnasty rok. Powiem wam, rewelacyjne. No to co? Zabieramy się do przepisu. Chodźcie. Andiamo, jak to się mówi po włosku, andiamo, a po rzymsku namo, namo. Zobaczycie, zobaczysz, jaki mam fajny przepis. I tak dokładnie składniki. pięćset gram mąki, już jest przesiana, dwieście mililitrów miodu lejącego, dwieście mililitrów piwa jasnego, sto dwadzieścia gram cukru, dwie łyżeczki przyprawy do pierników, jedna łyżka sody, cztery jajka, ale oddzielamy żółtka od białek, szczypta soli, będą nam potrzebne dwie foremki, e, takie dwanaście na dwadzieścia pięć, ale ja mam jedną większą, jedną mniejszą, no trudno. No i kochani, nastawiamy piekarnik. Piekarnik nastawiamy na, o, przepraszam bardzo, bo tu nie widać, na sto dziewięćdziesiąt stopni do dwustu, nagrzewamy piekarnik, no i pieczemy przez pięćdziesiąt do pięćdziesiąt pięć minut. No a teraz już się zabieram do przygotowywania naszego wspaniałego piernika na piwie. Jestem tutaj, ale nie powiedziałam, piekarnik ma być nastawiony, temperatura bez termobiegu, góra-dół. Ok.
Zapomniałam o margarynie. Potrzebna jest nam jedna kostka margaryny. Stała z boku na stole. Najpierw ucieramy margarynę z cukrem. Warto sobie podłożyć pod miskę taką ściereczkę mokrą, bo inaczej miska będzie nam latać po stole, tak jak mi. Chyba że mamy takie gumki. I teraz będziemy wlewać po jednym żółtku i będziemy tak ucierać, aż wszystkie żółtka wrzucimy do naszej masy. Żółtka to najlepiej wy, wyskrobać taką właśnie skrabaczką moją piękną, świąteczną. Szkoda, żeby zostawały w tym półmisku. Ok. I dalej kręcimy. A teraz będziemy wlewać powoli nasz miód. No muszę tą łyżeczkę wyciągnąć. Dobra, będę trzymać. I ucieramy tak. Wlewamy miód i ucieramy. O, zobaczcie. Ja włożyłam tą łyżeczkę, bo tą łyżeczką będę właśnie resztę miodu tutaj e, wyskrabywać. Teraz, kochani, wsypujemy nasze przyprawy korzenne do piernika. Mieszamy. No i wlewamy nasze piwo. Jak już przyprawy są pięknie wymieszane, to wlewamy nasze piwko i mieszamy, miksujemy. Zobaczcie, jaka fajna masa się robi. O, po trochu wlałam to piwo. Czekajcie, muszę to wyskrapać, bo jest nie za bardzo. Tak jak nam się zbierze na bokach, to najlepiej taką szpatułką wyskrabać. Tu łyżeczką tak zrobię, ok, bo to, to się nie skręca tak normalnie. Ok. A teraz dodamy naszą mąkę. Do mąki wsypujemy nasz, naszą sodę. Zamieszamy dobrze. I teraz, kochani, dobra. Teraz będziemy taką, tak robić. Ok. Będę wsypywać mąkę garściami. O. I powoli będę kręcić. Nie trzeba przesiewać, bo już mąka jest przesiana. Stopniowo dodajemy tak do naszego ciasta. Jak wchłonie jedna mąka, to następną garść i tak do końca. I tak, ciasto już mamy zrobione, piekarnik nastawiony, a teraz, kochani, zabieramy się za nasze białka, które trzeba ubić ze szczyptą soli.
Na sztywną pianę. No jestem, a tak e, to w międzyczasie nie zapomnij zrobić subskrypcji tu na dole i zostaw lajka, jak Ci się podoba. A jeszcze jedno, margaryna e, ma być w temperaturze pokojowej. No to dalej kontynuujemy. Szczyptę soli dodajemy i kręcimy, aż się ukręcą na sztywną pianę. Białko bite na sztywną pianę. Teraz połączymy z naszą, z naszym właśnie ciastem przygotowanym. Wrzucimy to wszystko. Ok. No i co? I będziemy mieszać, aż się wszystkie składniki nam ładnie połączą. Ok. Dobra, to idzie do mycia. Tu podłożymy sobie ewentualnie i mieszamy góra, dół, góra, dół, aż wszystkie nam składniki ładnie się połączą. Nie zapomnij włączyć piekarnik i nastawić na dwieście stopni. No, kilka minut potrwa, jak połączymy te białka z naszą masą, z naszym ciastem, ale zobaczcie, jakie robi się piękne, lejące. No ale musimy jeszcze trochę kręcić, już kilka minut tak kręcę. Teraz będę przekładać do foremek. Ja sobie leciutko posmarowałam, to papier mi ładnie się trzyma. W sumie napełniłam do połowy foremek. No i wkładamy właśnie, tak jak powiedziałam, do nagrzanego piekarnika góra-dół, druga półka od dołu. Na pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu minut. Sprawdzamy po pięćdziesięciu minutach, każdy piekarnik inaczej piecze. Wygląda moje ciasto po dwudziestu siedmiu minutach, jeszcze trochę zostało do pięćdziesięciu, ale ja temperaturę zmniejszę może na, e, sto dziewięćdziesiąt stopni, żeby mi się nie spaliło. Już sprawdzamy, minęło pięćdziesiąt minut, jestem ciekawa, jak wyszło. Mąż mnie nagrywa, Aleksandro, fai vedere, tutaj. O, jest tak, e, wyłączę ten, pięćdziesiąt minut, zobaczymy, jak ten mój piernik, o, jeszcze jest mokry. O, jeszcze troszkę, pięć minut. Ja myślę, że położymy, bo zobaczcie, położymy papier, Alessandro registra, położymy na każdy jeden papier, albo na tak, o, położę, może tak położę, dobra, tak położę, ojejku, coś tu mi zwiewa. Dobra, położę tak i no kurczę, teraz.
Giralo.
Nie, no to, bo to jest ten gorąco i tak dalej. Może funkcję przestawię tylko dół, a nie górę. Tylko nastawimy dół, a górę, bo by nam się spaliło i nastawiam na następne pięć minut. Za pięć minut się widzimy, ok? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, ok.
Wiecie co, już minęło następne pięć minut. Sprawdzamy. Wiecie co, patyczek jest bardzo suchy, nie ma nic. Do suchego patyczka, więc co, wyciągam. Zobaczcie, jaki ładny, podpie-, podpsie, podpiekł się, ale to nic, to dobrze. Później spróbuję, raz ciach, wyciągnę. Oj, wyłączę piekarnik. No i kochani, te moje upieczone pierniki na piwie spróbuję za jakąś chwilę, godzinę, dwie, jak się ostudzą. I tak, ostu-, ostudziły się moje mm, pierniki na piwie. Zobaczcie, jak ładnie wyglądają. Teraz e, pokażę Wam, o, otworzę, ściągnę to z jednego i z drugiego. Poczekaj, Aleksandro, bo ja ściągnę może ten papier. O, momento. Trochę casino, jak to się mówi po włosku. Faccio un casino. Un casino, czyli takie właśnie zamieszanie. O, ho fatto un casino. I teraz, o, zobaczcie, jakie piękne. Rozkroimy, który? O, rozkroimy najpierw tego mniejszego, ale jeszcze jedno. Podam na dole pod filmikiem e, polewę czekoladową, jak zrobić z czekolady, bo możemy sobie polać czekoladę. No i oczywiście możemy rozkroić i włożyć dżemik. Ja na przykład właśnie rozkroję. O, e, znaczy nie wiem, czy mój mąż będzie chciał dżemik, to ja może sobie tylko sobie, ale zaraz Wam pokażę, jak wygląda w środku, ale mięciutki. Jejku. Yy, zobaczcie, jaki mięciuteńki. O, tutaj Wam pokażę na tym talerzyku. Tutaj yy, widać, o, zobaczcie, jaki mięciutki. Nie wiem, czy Aleksandro dobrze pokazuje, już się denerwuje, żebyście widzieli. O, mięciutki. Teraz ja na ten mój, na ten mój właśnie pierniczek położę sobie własnej roboty dżem jeżynowy, który robiłam tego lata. Oczywiście nie nagrałam filmu, bo ja już nie nagrywałam tych wszystkich filmików, co wszystko robiłam własnej roboty. Tak wygląda, a teraz będę przy Was próbować. I zaraz Wam powiem, jaki pyszny, ale mięciutki, poczekajcie, mamma mia. Mmm, ale dobry, mmm, ale pyszny, niam, niam, poczekajcie, popiję. Mmm, ale pyszny jest, jejku, no niesamowite. Mmm, ale mięciutki, ale pyszny. Polecam naprawdę. Możecie, palce lizać, możecie po prostu go rozkroić tak w pół Albo w dwie części i położyć sobie, przełożyć sobie dżemikiem. O, zobaczcie, jaki piękny, mamma mia, z pół kilograma dwa takie wyszły. No to co, kochani, święta idą całą parą, pierniki robimy, a zaraz będą ciasteczka piernikowe. Mua, takie zrobię. No i jeszcze inne rzeczy. I co, ojejku, w nosie mnie, w nosie mnie kręci. Zapraszam Was na mój kanał Mangiare u Ewki, Aleksandro Ancora No. I róbcie tu na dole subskrypcję, zaznaczcie dzwoneczek, lajka, zaznaczcie dzwoneczek i do zobaczenia do następnego przepisu. No muszę Wam powiedzieć, że ten mój mąż ciągle mnie chce wyłączać. Albo sama będę się nagrywać, albo jak mam je nagrywać, to mam je nagrywać porządnie. Prawda? No, to ciao!
Ciao.